Nagrywamy live'a. Eee, zobaczymy. No, czat włączony. Dobra. Wszystko. Dobra, wszystko jest. Robimy drzewonice. Nowe. I siemano nano. Siema. Ech, ale najpierw trzeba zobaczyć, no. czterysta polubionych mój filmów. Dobra, bo mam gdzieś ukryty ten przycisk jakiś. Gdzie ten przycisk, który zatrzymuje live'a przez chwilę? Bo nie mogę potrząsnąć, bo ten... A nie, nie da się na live'ach zatrzymywać. A. Pewnie, że live'y trwają godzinę, no. And the dark. Na Bedrocku to się nie stanie. Nową, nową, wą, nową.